Wczoraj w nocy w Brukseli premier Morawiecki opowiadał takie bzdury o E T S-ie, czyli o sprzedaży uprawnień do emisji C O dwa. Wiecie, co w tym budżecie robicie? W tym roku rząd PiSu z emisji uprawnień C O dwa zarabia na tym dwadzieścia cztery miliardy złotych. Wiecie, ile wpisał na przyszły rok? pięć miliardów dwieście. To co chcecie zrobić z tą resztą? Skoro premier wczoraj powiedział, że to skandal, że ten podatek unijny jest coraz droższy i kosztuje nas coraz więcej. No to jak pan to... Gdzie pan ma jakąś logikę? Odrobinę. W tym roku pięć miliardów pan zaplanował, w tym roku dwadzieścia cztery, w przyszłym pięć. Znaczy, umie pan liczyć?
Pani Marszałek, Wysoka, Wysoka Izbo, odpowiadając pani poseł Leszczynie, która podobno jest kandydatką na ministra finansów w rządzie Platformy Obywatelskiej, a liczy gorzej niż pan Rostowski.
Takim samym jak każdy klub, pani poseł.
Po pierwsze, po pierwsze, pan prezes Jarosław Kaczyński, pan premier wynegocjował bardzo dobrze pakiet klimatyczny, ale przyszedł Donald Tusk i w grudniu dwa tysiące ósmego roku zmienił, zmienił rok bazowy z dwa tysiące, na dwa tysiące piąty rok z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego.
Jak każdy klub, pani poseł.
Cały wysiłek polskiej gospodarki poszedł jedną decyzją Tuska w piach. Za to odpowiadacie. Po drugie, od dwa tysiące trzynastego roku, wtedy premierem był Donald Tusk, całość emisji uprawnień C O dwa wlicza się do kosztów energii i ciepła dla milionów Polaków. To była również decyzja Tuska. W marcu dwa tysiące czternastego roku na posiedzeniu Rady Europejskiej Donald Tusk dał zielone światło i pani Ewa Kopacz to przyklepała i ten system dzisiaj jest taki patologiczny, że pan premier dzisiaj w imieniu Zjednoczonej Prawicy walczy o to, żeby go zawiesić. Dlatego, że ceny energii od czasów Tuska, jeżeli chodzi o uprawnienia, wzrosły o tysiąc trzysta procent. I najważniejsza sprawa. Kłamstwem jest, że Polska zarabia na E T S-ie. Pani Leszczyno, gdzie pani jest? Przepraszam. Konkretnie, konkretnie. Mamy w tym roku sto siedemdziesiąt milionów ton uprawnień potrzebujemy. Budżet państwa i instalacje biznesowe sto pięć milionów bezpłatnych. Rachunek sto siedemdziesiąt odjąć sto pięć to jest sześćdziesiąt pięć milionów w deficycie. Jak, szanowni państwo, można na deficycie zarabiać? sześćdziesiąt pięć milionów razy dziewięćdziesiąt euro razy kurs euro to jest dwadzieścia pięć miliardów złotych, które zostanie za granicą. Nie zarabiamy na deficycie. Wam się wszystko myli, wam się dochód z przychodem myli. Jeżeli firma ma koszt sto siedemdziesiąt złotych, a przychodu ma sto pięć złotych, to wy twierdzicie, że zarabia ta firma, bo ma przychodu sto pięć. Wy się kompletnie na ekonomii i gospodarce nie znacie i dlatego nie rządzicie.